Roku i tamtego roku. Polacy też dostrzegają.
Jak najbardziej, tym bardziej, że tych prowodyrów może tam było dwójka, trójka tych banderowców, którzy oczywiście tam zaczęli wyzywać od putinowskich tam ruskich onów i tak dalej, ale nie było czegoś takiego, słuchajcie.
Tak, tak.
A tak jak poszedłem w ten tłum, to bardziej było tam na tej zasadzie, że ci, którzy szli, ci Ukraińcy, no to dziękujemy wam Polacy, nie? Coś na tej zasadzie. Wiesz, już nie było tak ostro.
Mhm.
Nie było już tak ostro jak w zeszłym roku.
Bo widzisz, i tu się, Mirek,
Już przygaszeni zostali.
i nie wiemy, co się stało dzisiaj we Wrocławiu. Dzisiaj, czy Azowcy defilowali, ale sprawdza się stara, dobra zasada, którą jeszcze mówiła mi moja świętej pamięci babcia, moja Maria Olszańska, która z mauzerem w ręku na ganku stała, w mauzerze był jeden nabój i powiedziała, kto przekroczy mój płot, zabije jak psa. Mówiąc to do sąsiadów, których znała. Oni wiedzieli, że ona ich pozabija. Więc do nich trzeba zdecydowanie, zdecydowanie, rozumiesz, twardo, bez tłumaczenia, oni naprawdę tylko siły się boją i stają się wtedy się stają milutcy.
Mhm.
Oczywiście nie zapominamy. Nie zapominamy.
No nie, bo oni po to, słuchaj, no pokazało na Wołyniu, pod osłoną nocy zabijali bezbronnych, zabijali dzieci, zabijali kobiety.
Tak, tak, tak. W śnie, najlepiej w śnie.
Dokładnie i to wiesz, i to z zaskoczenia, siekierami, jakimiś tam innymi rzeczami. I oni w tym momencie mieli satysfakcję, no ale taka znieczulica, jaka była wtedy, oni to niby tłumaczą, że tam i w ogóle, ale oni swoje dzieci w Głodomorze jedli.
Słuchaj,
No to jak można, tak dziki naród, jak można w ogóle, wiesz, no, patrzeć przez pryzmat jakichkolwiek ludzkich uczuć na nich? Oni dalej nie mają tych uczuć, bo oni cały czas, no państwo, które trwa 33 lata, bo nigdy wcześniej nie było takiego tworu jak Ukraina, tak?
słuchaj.
Bo to jest sztuczny twór tak samo jak Izrael. To 33-letnie państwo, a tak praktycznie to, wiesz, oni sobie jakąś taką historię tworzą, że tak naprawdę to jakby popatrzeć, posłuchać ich, to oni wykopali Morze Czarne, no.
No tak, oczywiście. Morze Czarne i usypali ten. Usypali najwyższy szczyt, pik komunizmu usypali.
I piramidy utopili, wiesz, usypali, no.
Ale wiesz co, bo chciałem jeszcze zaznaczyć tutaj.